Siemka eMKa, witam was na kolejnym odcinku z serii Survivalisty. Dzisiaj, no cóż, pojedziemy sobie gdzieś dalej. O, wciągnęło mnie, ale nie fajnie. Przepraszam bardzo, ja bańkę chciałem wziąć. A tutaj akurat skrzyneczki nie ma i tak. E, mianowicie gdzieś, kurczę, dalej byśmy pojechali, gdzie... Hmm, cywilizacja nie zagląda i spróbowali sobie złapać skrzyneczkę. Taką, wiecie, solową skrzyneczkę. I tak się zastanawiam, czy gdzieś tutaj w te okolice nie pojechać. Tutaj jest, tu są hideouty, tutaj jest, o, to jest tylko jeden. Tutaj w ogóle nie ma. W takiej okolicy bym właśnie pojechał i spróbował złapać tą solową skrzynkę. Tak, tą, która, wiecie, daje potęgę i, i jakiś lód. I to dzisiaj by było naszym zajęciem. Na tym buildzie, który ostatnio zaprezentowałem, jak sobie biliśmy po prostu, no wiecie, biliśmy sobie po prostu te mopki, te posągi, no to na tym buildzie bym wyruszył dzisiaj właśnie w świat i spróbował nawet podejmować ludzi. Mam nadzieję, że nie skrzywdzą mnie za bardzo. Właśnie podejmować ludzi w ten prosty sposób. Hmm. Czapkę na odepchnięcie. Tutaj na leczenie. I na kolcach z nimi jechać. <laughs> Zobaczcie, ile tutaj trupów. No, trzeba będzie zdecydować generalnie na przeciwnika, jakie ustawimy sobie skille, ale generalnie tak bym to widział. No, ewentualnie w sumie moglibyśmy, nie no, bardziej agresywnie zagrać, a przecież mamy klatę na leczenie. No właśnie. No właśnie. Zapomniałem, że nie jesteśmy na kleryku. No i teraz wystarczy jeździć po mapach i szukać, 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 aż znajdziemy nie taką dużą, tylko jakąś, wiecie, no, malutką skrzynkę, która pozwoli nam podjąć, nie wiem, jedną na przykład osobę i zgarnąć luta. Czemu nie? Znalazłem skrzyneczkę o wręcz idealnym timerze dla nas, mianowicie za czterdzieści parę sekund. Tylko właśnie, ile osób przy niej będzie? Bo jeśli będzie na przykład ze trzy, no to też, no na tym I P, który mam, no to hmm, niecały tysiąc, ciężko będzie to podjąć. No ale zobaczmy, jest taka godzina, że może będzie spokój na takiej skrzyneczce. Uwaga, uwaga, jest jeden zainteresowany i to jakaś taka rohatynka, no to zsiadamy. I to jeszcze... Aha, on chce się bić.
Okej, okej, okej. Kolego, zrozumiałem. Zrozumiałem, że chcesz walczyć. Dawaj. Dawaj, okładaj mnie. I cyk. Moja skrzyneczka. <laughs> O kurde, no znowu to zrobiłem. Ja pięć, nie polecam klikać dwa razy. Ech. Okej, ale badziew. Ale dostaliśmy tysiąc potęgi. I gościu se poszedł. No więc zobaczcie, do tego trzydzieści tysięcy w woreczkach. Dwa razy dziesięć ka. Okej, pierwsza skrzyneczka nasza. Hmm. No cóż. Taki jest tutaj przyjemniaczek, że aż ciężko mi odmówić, że, żeby z nim się pobawić. A, zadał mi krwawienie. Dobra. Lejemy dziada. Wykorzystam moje supermoce. Ła. Albo nie wykorzystam ich. Bo mi, kurde, prawie zabije przez ten czas. No, sorry, ale nie jesteśmy jacyś supermocni. I to jest te słabsze konto. Tak. Dobra, jest sto pięćdziesiąt tysięcy expa. A, no i o to chodziło. Myślicie, że damy taki radę, taki camp mobów zrobić? Bo ja mam poważne wątpliwości, ale co tam? Próbujemy. Wszyscy cztery się zagrują. Bo jakby inaczej. Teraz trzeba walczyć o swe życie. Dobra, przynajmniej jednego z tego wszystkiego zabijemy na dzień dobry. O, dobra. O, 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 dobra, padło dobrze. Teraz wykorzystałbym swoją kurtkę troszkę. Pyk, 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 pyk. No słuchajcie. Dobrze wyszło. Okej. Zrobił jakieś dzikie szarże. Ła. Przestań. O, no i pięknie. Ciemka, zrobione. Dobra, w końcu po chyba pół godziny szukania wyczaiłem kolejną skrzyneczkę, mianowicie za minutę tutaj za wejściem do dungeona statycznego jest właśnie taka skrzyneczka. I teraz pytanie, ile osób tam będzie siedzieć? Blisko wejścia jest, także... Hmm. No właśnie. Z jednej strony jest bezpiecznie, z drugiej nie za bardzo. O, jedna osoba już podjeżdża. Jest to jakiś mieczyk. Mieczyk siema. Trzeba pokazać gościowi od razu, że, że się go nie boję. Może od razu siądzie na mnie i będzie beka.
To od razu bym mu nakopał. No chyba że jego kumple przyjdą i to ryzyko, które podjąłem, spowoduje tylko, że ja dostanę lanie. No ale wiecie, to nie ryzykuje, to nie otwiera skrzyneczki. Także gościu troszkę odjechał. No, czekajcie, ktoś inny przyjechał. Siema. A ten też jest taki, taki se. Także ja bym próbował. O, trzeba od razu walczyć. Siema. Zielona skrzynia. Otworzę ją. Nie otworzę. Ijo, ijo. No bij mnie, bij, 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 bij. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, kolego. <laughs> Oj, natureczka, kochana natureczka. I bierzemy całość. Ale lipa znowu z tej skrzyni. Co jest? Ale drugi raz już przeciwnicy się przestraszyli mojego potężnego kosturu bez specek. Skrzyneczki ciężko znaleźć, ale pająka już jakoś tutaj dało radę. Myślicie, że solo jestem w stanie takiego pająka zabić? To jest dobre pytanie. Więc czym prędzej trzeba na nie sobie odpowiedzieć. Jest pełno kurde węży tutaj. Ale to nawet lepiej. Będą nas troszkę leczyć. Dobra, kij tam w oko wam wszystkim. Robimy to. Pyk. Czary mary, dzikie węże. Matko, to ile to ma życia. Ale to szybko auto atakuje. No. Włączysz tą osłonkę? O matko. To nie, to <laughs> będzie straszne. O, okej. Dobra. Troszkę się odleczyłem. Teraz trzeba sobie tak zapuścić. I tak. Pyk, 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 pyk. Troszkę leczenia. Nie no, powiem wam, że to chyba jest nie do <laughs> zrobienia w moim przypadku. Z many się wypruje za szybko. Mana, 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 mana. Zobaczcie, jak on mnie bije. Za szybko te autosy sadzi. Ja nie jestem w stanie się odleczyć. Eee. Za dużo mnie bije. Za szybko i ja nie jestem w stanie tego leczenia sobie sprzedać. No idź sobie, bo jeszcze mnie zabije.
No, widzicie? Nawet ta dotka, którą mi nakłada, to niestety... No, jestem jeszcze za słaby na takie pająki. Nie, tutaj nawet jakbym ciutkę lepiej unikał czy coś, on po prostu za szybko te autoataki wali, które powodują, że nie jestem w stanie się odleczyć z tego W, bo mnie ciągle przerywa. Także no szkoda, no nie będzie dzisiaj pająków. O, kolejny miły bosik, siema. Ja po fejma. Wiecie, nasza natureczka musi się rozwijać, jeśli chcemy, żeby nas szanowano na dzielni. E, ten bosik jest prosty. Tylko przydałoby się troszkę podleczyć. Dawaj. Cyk, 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 cyk. Siema. Podleczony. O, to jest akurat niefajny skill, który ona rzuca. No. Już czas umierać, koleżanko. Pięknie. sto jedenaście tysięcy. <laughs> No i, no i ładnie. Tyle fejma to ja lubię. No powiem wam, że jest taka fajna skrzynka za cztery minuty. Ale... <laughs> Ale... <laughs> Czy my to ogarniemy? To jest dobre pytanie. Tylko no tak, profilaktycznie sobie tutaj moby wyczyszczę, które mogłyby mi ewentualnie przeszkadzać. I w sumie, jeśli nikt poważny mnie tutaj nie najedzie, to spróbujemy ją otworzyć. Jest na to bardzo mała szansa, szczególnie, że na przykład tutaj ktoś kora niebieskiego niesie. O, tutaj w tym miejscu. Także no i ryzyko jest też jakieś tam spore, ale z drugiej strony mamy wyjście w zasięgu dosłownie butów. Także niespróbowanie tego byłoby grzechem. Oh my god, healer przyjechał. A jak killer przyjechał, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans, że zaraz ktoś jeszcze przyjedzie. O i fajnie. <laughs> O i fajnie. No nie. No nie. Moja fajna skrzyneczka. Siema. Normalnie jakiś chłop będzie mnie trzepał. Co jest? Co on tutaj ma? Odepchnięcie, czapkę? <laughs> Kurde. Ile on ma fejmu? Nie, no dobre, dobre. Trzeba spróbować w takim razie. Kolego. Beka. <laughs> Oh boy. No dawaj, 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 dawaj. Gdzie uciekasz, co? Where are you going, boy? Hmm. No tak. Jeszcze ma takie W.
Gdzie kolego uciekasz, ty mi powiedz, co? No mi ucieknie, bo ma cooldowny krótsze. Ajajajajajaj. Trzeba go zwyzywać. A kurczę, jaki elegancik, a jaki noob. Tylko że... No, bo to nie takie. Hmm. Skrzyneczka za dwie minuty. Ha. Dobra, nie? Wydaje się, że gościu jest noobem. O. Blokodoruła. Hm. Jest ich trochę. Będą go bić? <laughs> Było do mnie startować, gościu. Oj, było do mnie startować, teraz zginiesz. Jezu. Patrzcie go. Jaki biedaczek. Ja go sprali. <laughs> Dobre, dobre. Widzicie, tak to się kończy, jak się do survivalisty startuje. Zaraz się znajdują przypadkowe ziomki i mówią, challenge'u nie będzie nikt przerywać śmiał. I dyp na łeb. Mam bardzo dużą nadzieję, że poszli robić posterunek i zostawią tą skrzyneczkę, która jest za dwadzieścia sekund tutaj w spokoju. Ale mogę się mylić, także na spokojnie, na spokojnie. I na skrzyneczce jest one shot kusza z wyciszeniem. O. No tutaj mogły być problemy. Ojajaj, one shot kusza. Czy ja przeżyję one shot kuszę? Fioletowa skrzynia, ja pierniczę. No, kij mi pięty, za późno. Aj, nie no, nie no, to one shot kusza mogłoby mi poskładać, to ładnie. Aj, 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 aj. Na pocieszenie taki mobek, który da nam tam ze czterdzieści tysięcy. No powiem wam, że fejma w sumie dzisiaj nie mało zdobyłem. Dodatkowo jeszcze z tych, oj, z tych skrzyneczek i takich tam rzeczy zawsze coś tam powpadało. Jakieś książeczki. I tak nie będziemy ich sprzedawać, no bo przecież tutaj nie korzystamy z marketu, więc po prostu je zjadam od razu. Oj. Ginę, ale spokojnie. Ugh. Dobra. Jest, widzicie, książeczka kolejna. No to co ja z nią robię? No oczywiście, że myk, zjedzona. Chyba już czas wracać, wiecie? Ponad godzinę szukałem tych skrzynek i Lipa jest. Ogólnie jest lipa. Zwiedziłem, oj, wiele map, naprawdę. Pojeździłem dookoła wzdłuż i wszerz. I jestem już z powrotem przy tym hurszcie, zataczając wielkie koło. Kilka razy sprawdzając niektóre mapy. Powiem wam, że nawet o takiej godzinie, mamy wakacje, co prawda, ale jest godzina dziewiąta rano, od ósmej zacząłem, no dziewiąta dwadzieścia prawie. Ponad godzinę, jakoś tak godzinę piętnaście jeździłem, jeździłem, jeździłem i szukałem tych skrzyneczek. Znalazłem trzy, z czego dwie wziąłem. Ostatnia, no trochę żałuję, że nie zszedłem, że nie spróbowałem. Chociaż prawie na pewno bym przegrał dwóch na jednego i one shot kusza. Jeśli bym cokolwiek źle zagrał, no to dętka murowana. Ale z drugiej strony, no było troszkę mało kontentu, więc może trzeba było warto. No, wszystkie trzy walki, które podjąłem z typami, to pouciekali, także też nie fajnie. Ale z drugiej strony kolejny raz naturka przeżyła wszystko, także spoko. No i oczywiście otworzyliśmy sobie te dwie skrzynki, z których tam jakiś tam no, punkcior wpadł, nie? Jakieś tam punkty potęgi. Także jeszcze trochę fejma zarobiłem, parę mobków po sto, ponad sto tysięcy zabiłem, troszkę po, po tam czterdzieści, pięćdziesiąt. Także troszkę skrzynek miało to właśnie te książki na expa, tradowalne, nie tradowalne. No, trochę było tego, więc jeśli chodzi o expa, to dzisiaj na pewno przynajmniej parę specek wskoczyło, tam cały czas mi tak blingało specka, specka, specka. Także pod tym względem ok, ale pod względem właśnie tych skrzyneczek, no jestem zawiedziony, że było ich aż tak mało. I no większą, no to możemy sobie tylko pomarzyć, prawda? Ale z tych małych było ich tak mało. Tyle map zwiedziłem i zobaczyłem tylko trzy skrzynki, rozumiecie? Z czego dwie wziąłem. Beznadzieja, nie podoba mi się i więcej chyba tak się bawić nie będziemy. Za dużo jeżdżenia, a za mało kontentu. Szkoda, ale i tak udało się coś tam zrealizować, także no cóż. Ciekawe, co będziemy robić na następnym odcinku. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym.